W tej chwili przeszukujemy te baseny pływowe u wybrzeży wschodniej Australii. Szukamy najbardziej toksycznej ryby na świecie. Szkaradnicowate są znane z najbardziej bolesnych użądleń w świecie natury. A dzisiaj zostanę ukąszony przez rybę kamień. Ale najpierw musimy ją znaleźć. Zacznijmy szukać. Trudno będzie znaleźć rybę kamień, ponieważ oprócz legendarnego użądlenia są mistrzami ukrywania się. Kluczem do tego będzie powolne działanie, metodycznie i aby nie nadepnąć na rybę kamień. Możesz patrzeć prosto na nią i nawet nie zdawać sobie z tego sprawy. Dlatego tak wiele osób nadepnęło na nie przez przypadek. Ale te ryby to nie wszystko, na co musimy uważać. To nie jedyne zwierzę, które może wyrządzić nam krzywdę tutaj w basenach pływowych Australii. Mamy też ślimaki stożki i ośmiornicę Hapalochlaena, jedno z najbardziej zabójczych stworzeń na świecie. I nie tylko samo przebywanie tutaj jest ryzykowne, ale musimy też pokonać czas. Przypływ nadchodzi szybko, a cały ten obszar wkrótce znajdzie się całkowicie pod wodą. Jeśli więc chcemy złowić naszą rybę, musimy to zrobić, zanim to się stanie. Wszystko wygląda dokładnie tak samo. To będzie trudne. O, o! O tam! Widzisz, jak się rusza? To właśnie ryba kamień. I nigdy bym nie zobaczył tej ryby, gdyby się nie zdradziła, poruszając się. Jasny gwint. Te ryby są tak toksyczne, że nie mają reakcji ucieczki. Spróbuję złapać najbardziej toksyczną rybę na świecie gołymi rękami. Dobra, zaczynamy. Wow. Oto i ona. Oto ryba kamień. Spójrzcie na tego potwora z basenu pływowego. Nie mogę uwierzyć, że ją znaleźliśmy. Wygląda zupełnie jak żywa skała. Nigdy nie zauważyłbym tej ryby, gdyby się nie poruszała. Tylko dzięki temu, że trochę tam pływała, udało mi się złowić tę rybę. Można zwrócić uwagę, jak potulna jest ta ryba. Wie, jak toksyczna może być. Wow! Ale stół już przygotowany na to, co będzie prawdopodobnie najgorszym użądleniem, jakie kiedykolwiek przyjąłem.